No, udało się szczupaka złapać. Ładny. Tylko szkoda, że taki mały. Zmierzymy, ile ma. A ma ile? Nie chcę skłamać. A jedną ręką to będzie kiepsko. Ile on ma? 40 centymetrów. 40 centymetrów. Ale bielutki. Bielutki jak śnieg. Biały jak śnieg. 40 centymetrów. No to nieźle. Albo tak go rzucimy może. No piękny, ładny. No to żeby takiego większego złapał, to tak. No cóż. To jednak coś złapałem. Jednak coś złapałem. Tylko szkoda, że to takie małe.